Niech będzie uwielbiona Trójca Przenajświętsza i Maryja Niepokalanie Poczęta. Zapisała Mieczysława Kordas w Niedzielę Miłosierdzia 19 kwietnia 2020 roku o godzinie 16. Panie Jezu Miłosierny, bardzo prosimy o Twoje przenajświętsze słowo w tę piękną niedzielę Bożego Miłosierdzia. Pan Jezus Miłosierny, nie tylko na dzień dzisiejszy, ale na cały czas przekazuję Polakom słowa nadziei na pojednanie ludzkości ze mną, Jezusem Miłosiernym. Ja wiem, że najgorszymi katolikami od dłuższego czasu są pyszni władcy mojej religii Jezusowej, gdyż nawet mają odwagę mną rządzić. Od dawna pukam do serc biskupów zasiadających na tronie moim, ale mnie nikt o nic nie pyta. Rządzą sami przeciwko mnie i wam, moi umiłowani katolicy. Przecież oni wiedzą, że muszą umrzeć, lecz Sanhedryn nigdy nie myślał o piekle, a piekło jest i ci wszyscy, którzy w niego nie wierzą, tam właśnie przebywają w wieczności. Nie będę wymieniał wszystkich, lecz kilku. Glemp prymas w niszczeniu mnie, czego owocem jest, że jestem episkopatu sługą. Życiński nawet nie zdążył spojrzeć w moje oczy. Spadał pomału, bo był niesiony na rogach Lucyfera. Macharski, ten, który polecił zdjąć koronę z mojej głowy w kościele w Krakowie, a także polecił zniszczyć dom mojej ukochanej Rozalii. Tych wszystkich, którzy walczyli ze mną Bogiem Miłosiernym, Lucyfer wziął w swoje objęcia diabelskie i zaniósł prosto do ognia. To ja pytam, dlaczego idą na studia teologiczne młodzi chłopcy, którzy mnie nienawidzą? Ich grzechy są o tyle okrutne, że tacy bezbożni nauczają moich wiernych zupełnie inaczej o mnie, jak powinni. Ci biskupi, którzy nauczają was czego innego, niż jest zapisane w Piśmie Świętym, to wszyscy są potępieni. Ci duchowni, którzy rządzą moim kościołem od lat, a zgadzają się na zabijanie dzieci nienarodzonych, to jest ich najgorszy grzech i są potępieni.
Dlatego porównuję ich do faryzeuszy z Sanhedrynu, gdyż powinni mnie pytać, a nie pytają. Jeżeli nie wierzą w objawienia Boże, to czyli zamknęli mnie i Maryi usta i zabronili nam mówić do wiernych katolików. Przecież muszą wiedzieć, że ja żyję i będę mówił do kogo i kiedy chcę. Zakon redemptorystów zamknął mnie i Maryi usta i zabronili nam mówić, więc kogo słuchają? Zakon Paulinów zamknął mnie usta, więc kogo słuchają? Jeszcze jestem miłosierny i czekam na nawrócenie rządzących episkopatem i niech się wreszcie obudzą ze snu demonicznego i usłuchają mojego wołania, aby zdradzili Sanhedryn, a powracajcie do Jezusa Miłosiernego i uznajcie mnie królem Polski, a wszystkie wirusy znikną i nie będzie żadnych nieszczęść. Jezus Chrystus miłosierny. Maryjo, Królowa Polski, bardzo prosimy, prowadź nas w tym zawirusowanym świecie. Matka Boża Królowa Polski, przestrzegajcie higieny i czystości, wystrzegajcie się zbliżeń między ludźmi. Pamiętajcie w modlitwach o innych osobach, przestrzegajcie przykazania Boże. Całe niebo jest smutne, że wasi rządzący duchowni nie pytają Boga Ojca, ani Boga Syna, ani Boga Ducha Świętego, lecz sami rządzą waszymi ciałami i duszami. Ciałami, bo narażają wasze ciała na choroby. A przecież powinni słuchać, co mówi do nich mój Syn. Nie pytają i mnie, a jestem przecież matką kapłanów. Wasza matka. Święta Faustynko, gdy byłam nastolatką, to ksiądz na ambonie uprzedzał nas: nie kupujcie książek Faustyny Kowalskiej. To ja i nie tylko ja byliśmy posłuszni księżom. A przecież oni tego od siebie nie mówili, lecz musieli być posłuszni przełożonym. I tak sobie myślałam, dlaczego biskupi nie byli posłuszni Panu Bogu? A przecież to słowo miłosierdzie jest tak piękne, bogate i obiecujące, a oni nie chcieli uwierzyć. Nawet nie chcieli się zagłębić w teksty Boże, a przecież Pan Jezus miłosierny prosi o modlitwę, czyli ich przełożonym był diabeł.
A przecież powinni się cieszyć, że Bóg osobiście przychodzi do Polaków, czyli nas wyróżnia spośród innych państw. Przez pysznych biskupów Polska straciła przez 50 lat mnóstwo łask Bożych. Dziękujemy papieżowi Janowi Pawłowi II, że zrozumiał. Święta Faustyna. Ja bardzo przeżywałam niezrozumienie przełożonych Kościoła katolickiego. Ja nie rozumiałam, dlaczego nie chcą podjąć tak pięknego tematu. Tak jak i dzisiaj przełożeni niszczyli tych księży, którzy wierzyli w objawienia Boże, tak i kiedyś ich prześladowali. Dla mnie ta łaska była nadzwyczajna, bo przecież Bóg chce nas obdarzyć swoimi pięknymi łaskami. Nie miałam do kogo się pożalić, bo siostra przełożona także mnie wyśmiewała i inne osoby były przeciwko mnie. Mnie było bardzo przykro, bo Bóg mówił do mnie takimi pięknymi słowami, a ludzie nie chcieli przyjąć Bożych łask. Bóg wybiera sobie, kogo chce i trzeba być posłusznym, bo grzeszny człowiek nigdy nie będzie mądrzejszy od Boga, tak jak uważali się rządzący naszą religią katolicką. A przecież Bóg jest miłością i nie chce śmierci grzesznika, a kochając chce go wyrwać z potępiającego ryzyka. Bardzo płakałam w niebie, gdyż ci, od których zależały łaski miłosierdzia Bożego dla Polski, że przecież powinni modlić się do Ducha Świętego, aby umieć rozeznać Słowo Boże w pokorze. A oni mieli słabą wiarę w Boga jedynego i dlatego nie zwracali się do Jezusa Miłosiernego. Oni powinni błagać Jezusa cudami słynącego, a Hlond, zdrajca Boga i Ojczyzny, zamiast zaufać Jezusowi Miłosiernemu oraz Polskę oddać Jezusowi Miłosiernemu, to on uciekł z Polski. To jest straszne, co Hlond zdrajca uczynił, a teraz jego wielbiciele uwielbiają go za miliony ludzi wymordowanych w wojnie. Wtedy to był temat tabu, lecz obecnie wszyscy wiedzą, dlaczego wybuchła okrutna wojna. Do mnie mówił Jezus Miłosierny, a do Rozalii mówił Jezus Chrystus, Król Polski. Wtedy nie posłuchali, a przed wojną nie posłuchali Króla Polski. I to nie jest dobrze, że i teraz nie słuchają Boga mówiącego do zarozumiałego episkopatu.
A przecież najwięcej osób duchownych jest potępionych za nieposłuszeństwo Panu Bogu. I August Hlond także. Ja, Faustyna, bardzo pragnę, aby Polska chciała być posłuszna Bogu Jezusowi Miłosiernemu oraz Jezusowi Królowi, gdyż jest miłością i z miłości będzie bronił naszego katolickiego kraju Polskę. Bóg Ojciec stworzył taką piękną ziemię, a grzesznicy nieustannie ją niszczą. Siostra Faustyna. 23 kwiecień 2020 rok, godzina 6. Panie Jezu, moja miłości, serdecznie dziękuję, że jeszcze żyję i mogę wynagradzać i odwdzięczać się za szczęśliwe 73 lata życia. Bardzo proszę, mój Królu, o błogosławieństwo na dalsze lata, które pragnę przeżyć według Twojej woli. Pan Jezus, dziękuję Ci, Mieczysławo, że bronisz mnie, gdy się urodziłem i gdy młodzieńcem byłem. Dziękuję Tobie, moje echo, na stronach internetowych, że bronisz ludzi starszych oraz dzieci abortowanych. Dziękuję Tobie, moja odważna kobieto, że bronisz mnie na krzyżu, że jestem człowiekiem cały we krwi człowieczej, a nie zwierzęcej baraniej. Na krzyżu byłem splamiony grzechami ludzkości, a nie było miejsca na moim ciele bez ran, jak mnie przedstawia kłamliwie ten duchowny stan. Dziękuję Tobie, moje echo, że walczysz o mnie, Króla Polski, gdyż Ty wiesz i inni wiedzą, że gdy będę nadal sługą episkopatu, a nie królem Polski, uznanym oficjalnie przez rząd polityczny i episkopat religii katolickiej, to nie obroni was sługa, a lista wrogów waszych jest bardzo długa. Ja jestem Bogiem, żyję, wszystko widzę i słyszę, że episkopatu przedstawiciele to od lat króla mściciele. To przez nich są choroby i wojny, gdyż świat nie jest od moich i waszych wrogów wolny. Ja, Bóg, nie umiem zrozumieć, jak silny rządzących episkopatem jest duch lucyferyczny, bo widzę, że wrogów produkujących wirusy, choroby i inne podobne szczepionki wykonują zarządzenia, a dla siebie demoniczne w piekle skomlenia. No ale cóż, dałem wolną wolę ludziom i to oni decydują o przyszłości beze mnie w ułudzie.
A ty, Mieczysławo, walcz dokąd możesz z moimi biskupami o prawdę, której coraz mniej na ziemi. A przecież prawie wszyscy są przeze mnie odkupieni. No ale cóż, pozwalam tobie, Mieczysławo, walczyć o mnie króla Polski, gdyż tylko król Polski ocali miasta i wioski. Błogosławię Ciebie, Mieczysławo, i czyń to, co do tej pory czynisz, i dobrze robisz, że rządzących moim kościołem winisz. Nie bój się, moja mała rycerko królewska, bo już od dawna wiesz, że w dniu Twojej śmierci droga Twoja do miejsca wiecznego będzie niebiańska. Błogosławię Ciebie, Twoją rodzinę i przyjaciół, bo masz ich dużo wokół. Dziękuję Tobie za miłość, wierność i szacunek do mnie i do całego nieba, bo wiesz, że z moją wolą zgadzać się trzeba. Twój Jezus Chrystus, Król Polski, którym będę nawet wtedy, gdy wróg ukradnie dużą ilość Polski. Mateńko, nasza Królowo, bardzo proszę, pomóż mi przeżyć dalsze życie na ziemi zgodnie z wolą Bożą. Maryja, Matka Boża Częstochowska. Dziękuję Tobie, Mieczysławo, że bronisz mnie wszędzie, a ostatnio w Częstochowie, bo zakon Paulinów umieścił mój obraz królowej na czarnej ścianie jak w grobie. Nikt mnie królowej nie pyta o zdanie, o opinię, a dużo Paulinów grób do potępienia sobie kopie. Za zniewolenie mnie i Syna Jezusa w moim, nie moim klasztorze cały episkopat i zakon Paulinów odpowie, że mieli odwagę zamknąć Syna w ciemnicy, jak wtedy, gdy żył, podstępni Żydzi tak postępowali. No ale cóż, najbardziej wiedzą duchowni, za co się spada do piekła. I właśnie ci winowajcy zła w Polsce są lucyferyczni. A ty, Mieczysławo, wypełniasz wolę Jezusa i dziękuję Tobie za to, że czynisz to z miłości, a nikt Ciebie do niczego nie zmusza. Maryja, Królowa Polski. Święty Wojciechu, mój drogi patronie, bardzo dziękuję za Twoją opiekę, gdyż wiele razy od dziecka miałam cudowną ochronę.
Święty Wojciech, no cóż, ja biskup i męczennik mogłem, jednak wiele razy w trudnych chwilach Ci pomogłem. A miałaś pomysły śmiałe, lecz nie zawsze dojrzałe. Cieszę się, że mnie poznałaś i wiele miłości okazałaś. Do końca Twoich dni będę Tobie patronował i drogę do nieba z Tobą będę budował. Najważniejsze dla Boga to się liczy, że w miłości do Twojej miłości ciągle się ćwiczysz. Twój patron, święty Wojciech.